Cześć, dzisiaj zrobimy taką gwiazdkę z papieru. Do wykonania tej gwiazdki będziemy potrzebować 8 kartek papieru. Jest ona zrobiona z modułów, z dwóch rodzajów tak naprawdę. Po 4 na każdy rodzaj. Dobrze, więc zacznijmy. Na początek zrobimy ten czerwony. Do wykonania potrzebujemy kwadratową kartkę. I tak składamy na pół. Rozkładamy. Składamy jeszcze raz na pół. Następnie otwieramy i przekręcamy kartkę na drugą stronę. To jest bardzo ważne, pamiętajcie o tym. Rozkładamy i jeszcze raz w ten sposób. Wierzchołek do wierzchołka. Następnie rozkładamy kartkę. Tak. I dajemy, żeby te przekątne były wypukłe i naciskamy kartkę w tym miejscu. I musimy teraz tak zrobić, w ten sposób. Wszystko powinno pójść po zgięciach i nie powinniśmy robić żadnego dodatkowego zgięcia. Teraz trzeba wszystko ułożyć. I teraz tak. Na górze mamy ten zamknięty wierzchołek, tak? Na dole otwarte, tak? Bierzemy jedno skrzydełko. Tak, na środek. Otwieramy je. Wsadzamy do środka palec. Musimy je jak najbardziej rozprościć w ten sposób. I kładziemy równo, żeby tutaj kilka linia zgięcia porozgrywała się z tą krawędzią w ten sposób i zaginamy. Następnie składamy tak jak było i robimy tak ze wszystkimi skrzydełkami. Czyli jeszcze z trzema. Wracamy kartkę na drugą stronę i przekładamy równo.
Teraz musimy ustawić te skrzydełka tak, żeby były takie płaskie z jednej i z drugiej strony. Teraz tak, otwieramy jedną stronę, z lewej strony, w ten sposób. Teraz tak, tą krawędź wkładamy tutaj do środka. W ten sposób i zaginamy. Tak. Zginamy i wracamy. Tak samo robimy z drugiej strony. Wracamy. Tak, żeby zamiast czegoś takiego dużego rombu powstał taki mały. Tak? Tak samo robimy z drugiej strony. To już jest końcówka naszego modułu, bo teraz musimy odwrócić go na drugą stronę. I teraz tak, otwieramy jedno skrzydełko i ten trójkąt zginamy w dół, otwieramy i tak samo z drugiej strony. I to jest jeden moduł, tak? Już teraz wykonamy ten drugi moduł. On jest bardzo do niego podobny tak naprawdę. Do tego potrzebujemy też kwadratowe kartki. I robimy ruchy tak jak poprzednio, czyli tak, dwie przekątne musimy złożyć. Następnie odwracamy kartkę na drugą stronę i składamy kartkę na pół. Też dwa razy. Teraz otwieramy kartkę i musimy tak, układając kartkę, żeby przekątne krawędzie były wypukłe do nas, tak. Musimy kartkę złożyć w ten sposób, tak. Wszystko już mamy, te zgięcia, które mamy. No jest tak naprawdę 1/4 tego kwadratu, która już była. Widać? Tak? Teraz tak, na samej górze mamy tak, ten wierzchołek zamknięty taki, a na dole taki otwarty, z takimi skrzydełkami, tak? Ustawiamy w ten sposób. Rozbierzemy jedno skrzydełko i też rozpłaszczamy.
W ten sposób. Tak. Dajemy na jedną stronę. Następnie bierzemy drugie. Robimy tak samo. Zaginamy. Wracamy kartkę na drugą stronę i powtarzamy ruch. Następnie ustawiamy kartkę w ten sposób, aby z dwóch stron była zamknięta. Tu oraz w tym miejscu, tak? I odginamy jedno skrzydełko na bok i zaginamy w coś. W ten sposób. Następnie odginamy z drugiej strony i wracam tak jak było na początku, żeby powstał nam taki romb, tak? Wracamy kartkę na drugą stronę i robimy to samo. Dobrze, teraz musimy zrobić najtrudniejszą rzecz w tym module, czyli tak. Czyli dajemy kartkę w ten sposób, otwieramy ją i tą krawędź, która jest wklęsła, musimy zamienić na wypukłą i ją wyciągnąć ze środka, czyli w tym celu tutaj do środka musimy wsadzić palec i tą krawędź wypchnąć w ten sposób i zamienić ją na wypukłą w ten sposób. Tak? I tak samo robimy z drugiej strony. Wtedy może wam się zrobić coś takiego. Możecie to zrobić, tak? Ale to wam się rozwali. To nie bójcie się, że wtedy tak. Złożyć do środka w ten sposób. Tak? No i schować tylko tutaj w tym miejscu oraz w tym miejscu. Tak? Mam coś takiego. Musimy teraz tak. Wykonać zgięcie od tego wierzchołka w ten sposób. O tak. W ten sposób i tak samo z drugiej strony. Dobrze, więc teraz zabierzmy się za składanie. Bierzemy nasze wszystkie moduły, czyli w sumie 8, powtarzam jeszcze raz. Każdy rodzaj po 8. Tak.
Teraz tak, bierzemy jeden czerwony moduł. I on ma tutaj w tym miejscu taką komorę, tak? A ten ma taki szpiczasty koniec, więc tak, wsadzamy jedno w drugi. W ten sposób, tak? Żeby ciasno siedział. Pamiętajcie, żeby ten wierzchołek był bardzo równo, to jest bardzo ważne. Następnie odchylamy tutaj ten czerwony moduł. I tutaj w środku jest taka kieszonka. Musimy to całe zagiąć tutaj do środka. W ten sposób. Zaginamy. Następnie bierzemy moduł żółty i robimy tak samo z drugiej strony, czyli tutaj do środka. Wsadzamy tą kartkę. Tak. Otwieramy i zaginamy. Teraz musimy wszystko sprasować, żeby to nam później nie odstawało. Następnie bierzemy czerwony moduł. Tak. Otwieramy. I teraz tak, w którą stronę będziecie wsadzać? Czy to w tą stronę, czy w tą stronę? Jest to obojętne, tak jak Wam będzie wygodniej. Następnie żółty. Widać, już jesteśmy za połową. Następnie bierzemy kolejny moduł, wsadzamy do środka. Otwieramy i zaginamy. Bierzemy następny moduł. Wsadzamy. Otwieramy i zaginamy. Może teraz ostatni moduł. I tak wsadzamy z jednej strony. I zaginamy. Tak. Następnie bierzemy z drugiej strony. W ten sposób. Równo składamy. I teraz też do środka. Teraz musimy wszystko ciasno złożyć, podogniatać, to jest dogniecione. I nasza gwiazdka jest skończona.